Siemanko miłośnicy detailingu, mamy dla Was już samochód pod ten odcinek, czyli odcinek z korekty lakieru.
Dzisiaj pokażemy Wam, jak przygotować samochód do tej korekty. Wiem, że taki odcinek o dekontaminacji lakieru na naszym kanale już był, ale chcemy przy właśnie akurat B M C pokazać wszystko od A do Z, czyli od pierwszego mycia, skończywszy na aplikacji powłoki ceramicznej.
Po tym odcinku, o którym Mateusz mówi, właśnie mieliście mały niedosyt, więc przerabiamy go jeszcze raz. Może bez przedłużania, zaczynajmy.
Ale najpierw skoczę w Zipeksy. Pierwszą czynnością, jaką będziemy wykonywać, jest tak zwany prewash. My w tym przypadku używamy Power Cleana firmy Optimum w stężeniu jeden do trzech. Auto pryskamy od dołu do góry w celu zmiękczenia brudu, który przylega do lakieru.
Aha, nie zapomnijcie również umyć kół. Zobaczcie teraz, jak to wygląda. Drugim etapem jest mycie zasadnicze. W tym przypadku użyliśmy szamponu Optimum No Rinse. Na osiem litrów wody dajecie dwie zakręteczki i oczywiście mycie zaczynacie od góry.
No, stężenie Norinsa to jest piętnaście mililitrów na cztery litry wody, jak dobrze pamiętam.
Zobaczcie teraz, jak to wygląda. Trójeczka. I w tym etapie e, musimy najpierw osuszyć samochód, a następnie będziemy aplikować Tar and Glue. E, zaraz Mateusz się rozwinie, co to jest Tar and Glue, ale pamiętajcie, żeby właśnie ten preparat aplikować na suchy lakier.
Auto już jest umyte, jest czyste, ale jeszcze nie jest do końca przygotowane do korekty lakieru. Musimy jeszcze usunąć drobinki, e, tak, na przykład asfaltu, pozostałości kleju, czy też jakichś e, drobnych e, cząsteczek metalicznych, ale to pójść w następnym etapie. Ale w tym etapie właśnie jeżeli chodzi o asfalt, jakieś naklejki, jakieś kleje, e, no to użyję do tego preparatu typu Tar and Glue. E, ja akurat bardzo lubię preparat Kochemia, jest to, mm, zawsze mam problem z wymówieniem tego, Tir Wasze A.
T E A w skrócie. Jest to właśnie produkt typu Tar and Glue. I tak, będziemy teraz pryskać. No generalnie zauważyłem, że całe auto jest w jakichś drobinkach, to jest chyba żywica drzew, z drzew i będę musiał pryskać chyba całe auto, łącznie z maską, z dachem. Na dachu też widziałem, że jest bardzo dużo takich drobinek, czuję wszystko pod rękawiczką. Oczywiście musimy pamiętać o tym, żeby uważać na wszelkiego rodzaju gumy czy też plastiki, ze względu na to, że to auto ma już dwadzieścia trzy lata. Te uszczelki są oryginalne, bo generalnie auto jest w oryginalnym, w oryginalnym, no może nie w idealnym, ale w oryginalnym na pewno stanie. E, także uszczelki już są dosyć mocno wsparciałe, ale też jest bardzo dużo osadu właśnie typu e, żywica z drzew. Po odczekaniu kilku minut całość spryskam no rinsem. No rinse bardzo dobrze podniesie ten preparat do góry, ruszy go po prostu i następnie całość spłukam pod wysokim ciśnieniem. I następnie płuczemy. Zanim polecimy z kolejnymi etapami, jak wiecie, auto kupiliśmy w Niemczech, jest to świeży zakup i jeżeli będziecie gdzieś też szykować się do jakiegoś zakupu, pamiętajcie o tym, żeby koniecznie sprawdzić auto, które chcecie kupić właśnie w Carverticalu.
Właśnie dajemy Wam tą możliwość i słuchajcie, naprawdę sprawdzajcie ten samochód. Zobaczcie, jak to wyglądało. Jeżeli chodzi o naszą B M K w Carverticalu, wyglądało na to, że wszystko jest ok, ale zobaczcie, jak może wyglądać raport Waszego samochodu, który jest kupiony z niepewnego źródła. Tutaj mamy Audi A sześć. Na pierwszy rzut oka na aukcji wszystko jest w porządku. Jeżeli prześwietlimy ją Carverticalem, wygląda to tak. Mamy przebieg, pojazd może być zmanipulowany, kradzież, co prawda kradzieży nie ma i wypadek, że ten pojazd był uszkodzony. Informacja, że nie był taksówką, jest tutaj na plus. Mamy całą informację o przebiegu plus znaleziono problem. Licznik, przebieg, możliwe naruszenie. Warto by to było sprawdzić. Uszkodzenie. Mamy informację o uszkodzeniu samochodu. Zobaczcie, jeszcze mamy tutaj zdjęcia, jak ten samochód był uszkodzony. Link do CarVerticala znajdziecie w opisie naszego filmu. Ponadto dla naszych widzów mamy dziesięć procent rabatu. Jeżeli będziecie mieli jakieś problemy z tymi raportami, śmiało korzystajcie z pomocy supporta, a na pewno będziecie zadowoleni. Czwartym etapem i znowu na suchy lakier aplikujemy Deironizer. Jest to mieszanina kwasu trioglikolowego. Ma to za zadanie usunąć opiłki metaliczne, które przylegają bądź są wbite w lakier.
I my przy aplikacji deionizera od razu przechodzimy do glinkowania, gdyż glinkujemy wszystko ręcznikiem glinkowym. Jeżeli nie macie takiego ręcznika, no to zaopatrzcie się w glinkę. Jest na pewno dużo tańsza i też trzeba napomnieć o tym, że jest kilka twardości glinek. Najbardziej taką neutralną, najbardziej taką uniwersalną, że tak powiem, jest glinka tward- średniej twardości. A po co glinkujemy? Po to, żeby usunąć to, czego nie usunął nam, nie usunęło nam tar and glue czy deionizer, czyli tak zwana dekontaminacja chemiczna. Musimy się po prostu wspomóc czymś mechanicznie i tak jak już powiedziałem, musimy glinkować to pionowo. No wtedy te rysy, które mogą gdzieś tam powstać po glinkowaniu, będą mniej widoczne. A czemu glinkujemy i po co to ściągamy? Po to, żeby później te syfki, ten osad gdzieś tam, który jeszcze przylega do lakieru, podczas korekty nie wbijał nam się, wpada i gdzieś tam przypadkiem nie rysował dalszych elementów. A także po to, żeby preparat, który będziemy na samym końcu aplikować, na przykład wosk czy powłoka ceramiczna, żeby po prostu dłużej się na lakierze trzymały. Spryskam sobie element albo dwa elementy. Nie będę pryskał całego auta, żeby mi zaraz gdzieś ten deironizer nie wysychał na tym, na tym lakierze i będę po kolei glinkował. Jeżeli nie macie takiego ręcznika, macie zwykłą glinkę, no to nie spługajcie się do lubrykacji, do poślizgu deironizerem, no bo po prostu tą glinkę szybko zniszczycie. Dobrze się to wspomnieć z jakimś szamponem. No Rinse jest też bardzo dobrze, dobry do tego, albo też są produkty właśnie dedykowane do poślizgu glinki. Pamiętajcie, żeby glinkowanie robić akurat, no może nie tylko przy, przy deironizerze i przy ręczniku, ale także przy innym lubrykancie i przy glince, że jeżeli wykonujemy ruchy, no to później e, dobrze sobie sprawdzić ręką, przejechać, czy nie ma e, jeszcze jakichś chrostek, chropów. A jeżeli są, to poprawić delikatnie. O, i na pewno zejdą. I tak lecimy cały samochód.
I piątym etapem będzie umycie po raz kolejny samochodu. Fajnie jest go spryskać jeszcze raz power cleanem, spłukać pod ciśnieniem i umyć szamponem Optimum No Rinse. My tak naciskamy na tego No Rinse'a, słuchajcie, bo nam naprawdę przyspiesza pracę.
Ale to nie jest jeszcze koniec odcinka. Oglądajcie do końca, bo mam jeszcze dla Was całą listę produktów, które używaliśmy do dekontaminacji, do głębokiego czyszczenia lakieru. Ale pewnie gdzieś się tu, gdzieś zaraz, może tu, albo, albo tu.
Jeszcze nie wiem, gdzie się wrzucimy. Albo tu, albo tu.
Gdzieś, gdzieś po prostu będzie. Będzie po prostu widnieć się tutaj gdzieś koło nas, może na Dawidowi, jak to się mówi?
Na, na czole blura.
Blu, blura na oczach, blura na oczach, z, na przykład z Z no rinsem. <laughs> Chciałem też troszeczkę zaspoilerować następny odcinek, bo koniecznie oglądajcie następny odcinek, bo będzie już naprawdę e, dużo się dziać na tym samochodzie. Zobaczycie też, jak polerować auto bez oklejania jakichś gum, bez niczego, e, bez używania jakiejkolwiek pasty.
Prawdę mówi, to nie, że zdziwiony jest.
Nie pasty, ale taśmy zabezpieczającej. Nie będziemy tutaj używać nic, a co lepsze, jeszcze będziemy te plastiki polerować. Gumy też będziemy polerować, może nie polerować do jakiegoś tam połysku, ale będziemy je odświeżać i wszystko właśnie systemem polerskim.
Jeżeli nie brzmi dla Was to mega wariacko, że będziemy polerować plastiki pastą e, polerską, e, nie, dobrze, Mateusz się totalnie nie pomylił. Tak będziemy to robić, więc czekajcie na ten odcinek.
Zobaczycie, zobaczycie także porównanie pasty z jakimiś innymi pastami, jak wygląda mikromarring, jak wygląda wykończenie, jak zrobić głęboką korektę lakieru w dwóch etapach, bo będzie generalnie będę chciał zrobić na, na tej B M C właśnie głęboką korektę lakieru w dwóch etapach, w pięciu przejazdach na dwóch etapach.
Widzowie nie wiedzą, o co chodzi, dlatego że mówisz pięć etapów, dwa przejazdy, a dla niektórych to czarna magia.
Nie, co ty gadasz? Dwa, dwa etapy, pięć przejazdów. Na pierwszym etapie dwa przejazdy, na drugim etapie trzy przejazdy. I koniec. Drzwi, nie robimy drzwi godzinę, drzwi robimy do pełnego połysku, do pełnego lustra, bez hologramów, bez e, mikromaringu, bez e, rys, bez niczego.
Dobra, dobra, Mateuszku, już się nie nakręcaj, już, już. On ma już zajawkę, on ma już zajawkę na ten odcinek, więc jeżeli doceniacie tą Mateusza zajawkę, koniecznie subskrybujcie nasz kanał.
dziesięć piętnaście minut.
Tu na dole macie subskrypcję i pamiętajcie o kciuku w górę oraz teraz tak nakręcenie powiedz jeszcze o social media.
E, tak, a jeszcze poza tym też będzie tutaj tablica, gdzie będę chciał pokazać i rozrysować, jak wygląda właśnie mikromaring, jak powstają rysy, jak to, jak wygląda lakier. A tak poza tym to pamiętajcie o naszych social mediach, o naszym Facebooku, Instagramie i także naszej klasie. Nie mamy naszej klasy, nasza cel.
Co ty z tą naszą klasą?
No dobra, nie ma co przedłużać. Trzymajcie się, do zobaczenia w następnym odcinku.
Cześć!
Cześć. Ale przecież, ale przecież ja nie wiem.
Ale ty teraz rozwinięcie chcę wrzucić przebitkę ze sceny.
Ale <laughs> ja wiem, specjalnie to powiedziałem, że nie wiem. Glinkuję, ale... Co chciałem powiedzieć?
Skąd ja mam wiedzieć?